Wyobraź sobie, że przez piętnaście dni nie śpisz. I powoli przestajesz być człowiekiem. To nie horror. To eksperyment, który rzekomo wydarzył się naprawdę. Z S R R. Lata czterdzieste. Grupa naukowców zamyka pięciu żołnierzy w szczelnej komorze. Wewnątrz tylko mikrofony, jedzenie i eksperymentalny gaz, który ma wyeliminować sen. Pierwsze dni nic niezwykłego. Później szeptanie. Szaleństwo. Jeden zaczyna krzyczeć. Potem cisza. A gdy w końcu otwierają drzwi, znajdują tylko zmasakrowane ciała i ludzi, którzy proszą, by ich nie usypiać. Oficjalnie? To tylko creepypasta. Ale zbyt wiele szczegółów, zbyt wiele powtórzeń. Czy to możliwe, że prawda kryje się między wersami miejskiej legendy? Jeśli to była tylko historia, to czemu niektóre jej fragmenty zniknęły z sieci? Zapisz ten film, zanim zniknie znowu.